Aneta, jesteśmy na premierze filmowej, więc pytanie filmowe. Twój ulubiony gatunek filmowy?
No ostatnio thriller, <laughs> ponieważ w pewnym sensie współuczestniczę w, przynajmniej w tej atmosferze, która się wokół tego, tych moich go męża produkcji tworzy, a więc zdecydowanie thriller, ale thriller, tak jak w tym wypadku, w przypadku Konwoju, z dużymi emocjami, z dużą dawką naprawdę emocji.
Czy warto iść do kina?
No ja bardzo zapraszam. Jeśli generalnie trudno jest, trudno oceniać mi pracę mojego męża, ale wydaje mi się, że to jest bardzo dobre kino, wspaniali aktorzy i tak jak powiedziałam, nie jest to zwykły thriller. Tam są naprawdę emocje, które naprawdę warto przeżyć oglądając ten film.
Czy w jakiś sposób dopingujesz męża w pracy? Czy e, pomagasz, przynajmniej tak e, emocjonalnie?
No emocjonalnie oczywiście, tak jak powiedziałam, funkcjonuję, uczestniczę od pierwszego momentu, czy od pierwszej, jak gdyby pierwszych zdań, które Maciek pisze, pisząc scenariusz. Często jestem wymęczana przez męża <laughs> różnymi jego projektami, ponieważ Maciek zawsze zaczyna od pisania opowiadań i tych opowiadań ma setki. No i ja oczywiście wszystkie te opowiadania czytam. Potem z niektórych z nich powstają scenariusze, a więc oczywiście no, żyjemy osiemnaście lat ze sobą, więc oczywiście się wzajemnie wspieramy.
A czy rozmawialiście kiedyś nad e, rolą dla ciebie w e, jego filmie na przykład?
Nie, nie, nie sądzę, żeby to, to miało miejsce. Ja mam dużo pokory do, do, do tego zawodu i wydaje mi się, że y, oczywiście zdarzają się osoby, które są nie, niesamowicie utalentowane i, i mimo braku szkół y, grają i, i, i tworzą wspaniałe role. Nie, nie rozmawialiśmy na ten temat. Ja myślę, że, że to byłaby trudna współpraca. Tak myślę.
Ale ze względu, że jesteście małżeństwem, czy że to, so, to jest trudna działka po prostu?
Znaczy, to jest na pewno, aktorstwo jest trud, tru, byłby, byłoby trudnym dla mnie tematem. Poza tym myślę, że, że praca z mężem no, zawsze rodzi różnego rodzaju niepokoje, napięcia, które przenoszą się z planu filmowego na, na, na życie. Poza tym ja, nie mając doświadczenia, myślę, że miałabym ogromne emocje. Ja nie wiem, czy mąż by to wytrzymał po prostu.